Alternatywna metoda dodawania dodatkowego oczka na drut, gdzie wykorzystujemy nitkę z oczka z rzędu poprzedniego. Oznaczona jest ona zazwyczaj angielskim symbolem R L I,
Right Lifted Increase,
gdzie wykorzystujemy prawą nóżkę oczka z rzędu poprzedniego, albo nazywa się L L I
Left Lifted Increase.
i wtedy wykorzystujemy lewą nóżkę z oczka z rzędu poprzedniego. Teraz pokażę Wam, jak to, jak to wykonać. Więc przerabiamy sobie oczka na drucie do momentu, kiedy chcemy zrobić to dodanie dodatkowego oczka. Najpierw pokażę Wam R L I, czyli z prawej nóżki. To jest nasze oczko na drucie, a oczko z rzędu poprzedniego to jest to oczko. Ta literka V. I ona ma dwie nóżki, prawą i lewą. Czyli jeżeli robimy z prawej, to interesuje nas tylko ta nóżka. Czyli to jest nasz, nasze oczko, to jest oczko z rzędu poprzedniego i stąd bierzemy tylko prawą nóżkę. Tutaj ten, to oczko sobie możemy przytrzymać palcem, żeby nam się nie pomyliło i nie spadło. I tą prawą nóżkę z poprzedniego oczu, z poprzedniego rzędu zakładamy na drut lewy. W ten sposób. I przerabiamy ją na prawo. I to nam tworzy nowe oczko. Natomiast to kolejne oczko przerabiamy sobie na prawo. Tak to wygląda. Pokażę to jeszcze raz. Szukamy rzędu poniżej, czyli tutaj. Zostawiamy tylko prawą nóżkę. To oczko przytrzymujemy. Tą nóżkę prawą zakładamy na drut lewy i przerabiamy ją na prawo przez przednią nóżkę. I dalej kontynuujemy.
Jeżeli mamy wykonać left leaning increase, czyli używając lewej nóżki, też będziemy to wykonywali z tego oczka poniżej. Ale ponieważ ta nóżka jest z tej strony, więc nie możemy jej tutaj założyć na drut, bo się nie da. Więc najpierw musimy to oczko przerobić. Czyli przerabiamy to oczko, z którego z poniżej będziemy dobierać. Przerabiamy je tak, żeby znajdowało się na tym drucie. I teraz właśnie tą nóżkę, którą Wam pokazywałam lewą przed chwilą, będziemy ją podbierać. Tylko ponieważ teraz przerobiliśmy to oczko, to tutaj mamy już nowe oczko. Tutaj mamy to oczko, które było na drucie lewym przed chwilą, bo ono jest już przerobione i ma tutaj nowe oczko. Więc to jest nasze oczko na drucie. To jest nasze to pierwsze oczko, które mieliśmy tutaj na tym drucie, a to jest to oczko pod nim tutaj. Tutaj. Czyli tak naprawdę w tej chwili, jak liczymy, to jest to już trzecie oczko od góry, czyli tu jest pierwsze na drucie, tu jest drugie i trzecie. Czyli praktycznie z trzeciego oczka, ale cały czas to jest ta sama nóżka lewa, tylko po prostu te oczka są przerobione, jest o jedno więcej. Dlatego trzeba pamiętać, że jak robimy L L I, czyli Left Leaning Increase, to po przerobieniu tego oczka podbieramy tą lewą nitkę, czyli tak jakby trzecią. Podbieramy tą nitkę, mamy ją tutaj na prawym drucie i przerabiamy ją przez tylnią nóżkę na prawo. W ten sposób. I dalej kontynuujemy według wzoru. Pokażę to jeszcze raz. Tutaj jest miejsce, gdzie chcemy dobrać. Dobieramy z tej nóżki tutaj, ale nie możemy, bo będzie przekręcone. Więc przerabiamy to oczko i mamy je na drucie prawym. I teraz ta lewa nóżka to jest tutaj. Czyli jak patrzymy od góry, to jest jedno oczko, drugie i trzecie. Czyli w tym przypadku bierzemy tą nóżkę z, tak jakby z trzeciego oczka, zakładamy ją sobie na drut lewy i przerabiamy ją na prawo przez tylnią nóżkę. W ten sposób. I dalej już możemy sobie kontynuować.
To jest chyba jedna z najbardziej niewidocznych metod, jeżeli chodzi o ścieg pończoszniczy. Praktycznie na pierwszy rzut oka jej nie widać. Nie widać tych oczek, gdzie ja to dodałam.